No i jedziemy z tym koksem. Rajd Barbórka i Pani Karowa, czyli najsłynniejszy OS Rzeczypospolitej. Ta ulica jest absolutnie magiczna, wciąga jak magnes.
Moi drodzy, 61. edycja Rajdu Barbórka jak zwykle nie zawiodła. Atmosfera jest fenomenalna. W tym roku warunki, powiem Wam szczerze, były troszkę łaskawsze. W zeszłym roku padało, było sucho, było mroźno. W tym roku jest stabilnie. Cały czas w okolicach tych -4, -2 stopni. Oczywiście mieliśmy faworytów i ci faworyci też nie zawiedli. Miko Marczyk, klasa sama w sobie, natomiast Kasper Wróblewski też pojechał bardzo dobrze na to trzecie miejsce. Powiem Wam, walka była do ostatniego OS-u i finalnie 1/10 zrzuciła Ratajczyka z podium. Także piękny jubileusz, świętujemy 20-lecie TVN Turbo, bawimy się świetnie.
Dzisiejsza rywalizacja na rajdzie Barbórka była naprawdę wspaniała. Cieszę się, że przybyło tylu kibiców, że organizator przygotował na nas dodatkowy odcinek specjalny Polfa Tarchomin. To był naprawdę wymagający rajdowy dzień, blisko 30 km odcinków specjalnych. Cieszę się, że dla naszej załogi, czyli dla mnie i Szymona Gospodarczyka, po raz drugi z rzędu zakończony na pierwszym miejscu klasyfikacji generalnej. Cieszę się, że świętujemy 20. urodziny TVN Turbo tutaj na ulicy Karowej, na kryterium asów.
Mnóstwo ludzi. Wszystkie bilety na Karową były sprzedane już chyba na 2 tygodnie przed rajdem, także możemy się tutaj poszczycić tym, że rajdowi kibice w stolicy cały czas trzymają się mocno i że te samochody w dalszym ciągu przyciągają naszą uwagę.
Nie startujemy, ładujemy baterię w przyszłym roku, być może wystartujemy, a może poczekamy trochę dłużej, aż ktoś się zbliży do mojego rekordu. Ile razy wygraliśmy? 8 i 9 razy karową, więc mamy, można powiedzieć delikatnie, jakiś zapas. <laughs> Dobra, dosyć tych przechwałek. Jeszcze raz bardzo dzięki, że jesteście. No i co? I mam nadzieję, że spotykamy się tutaj w przyszłym roku, prawda?
Bracia Szeja na trasie.
Oho, szybko tutaj zawrócili, nie jest źle, dobre hamowanie.
Tu na asfalcie jest jeszcze znośnie, ale na kostce jest pełne lodowisko.
Dobrze, dobrze, szuka tej trakcji, nie ma tutaj zbędnych poślizgów. Świetny czas, panowie.
Znakomicie.
To może się jeszcze okazać, że będzie wysoko, jak nie popełnią błędu. Utrzymajcie to.
Bardzo ładnie, dynamicznie. No Grzegorz, powiem ci, aż mam gęsią skórkę ciaśniutko przy beczce.
Są emocje. Tak. Pięknie, ależ są emocje, popatrzmy.
To może być to, jak nie przestrzelą.
13,7 to do tej pory najlepszy czas.
2 sekundy i...
Będzie najlepszy. Będzie najlepszy.
Tak jest!
Tak.
Wygrali! Na razie najszybszy czas.
No, na razie, tak.
Startujemy.
Okazuje się, że śnieg pada, ale no nie ma dramatu. Co prawda kierowcy mówią, no jest ślisko, jest lodowisko, ale jednak daje się jeździć bardzo szybko.
Bardzo ładnie Rataj, pierwsza beczka. Musi tutaj bardzo uważać. Najbardziej chytry zakręt tego odcinka. Ładnie.
Pięknie, bardzo ciasno, bardzo ładny tor teraz od zewnętrznej. Dobrze, bardzo dobra jazda.
O, idzie w czasie Szejów.
Idzie na najlepszy wynik do tej pory.
Idzie w czasie lidera w tym momencie, ale przed nim jeszcze sporo, 30, mniej więcej 30 sekund jazdy. No, to może być najlepszy czas.
I chyba będzie to najlepszy czas.
Jak nie popełni błędu, to gdzie jesteśmy?
I jest najlepszy czas.
Jest!
Tak jest, 11,9.
Wow, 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 wow.
Miko Marczyk, popatrzmy.
Zwycięzcy rajdu Barbórka 2023.
Tak jest.
Drugie miejsce w zeszłym roku na Karowej. Niewiele im brakowało, żeby wygrać. Zobaczymy, czy ten rok będzie dla nich bardziej szczęśliwy, jeżeli chodzi o samą Karową.
Wydaje mi się, że tutaj Miko jest kierowcą na tyle doświadczonym, na tyle wjeżdżonym, bo ma na swoim koncie nie 5, 6, 7 startów w roku, tak jak większość kierowców startująca w Mistrzostwach Polski, tylko sporo więcej, a przede wszystkim w bardzo urozmaiconych warunkach, na bardzo różnych nawierzchniach. A więc popatrzmy.
Bardzo ciasno jedzie. Wydaje mi się, że ciaśniej od swojej konkurencji. Zobaczmy, czy będzie miało to odzwierciedlenie na stoperze. Bardzo szybko. Ojej, na centymetry udało mu się przejechać tą beczkę.
Jedzie po najlepszy czas załoga Orlen Teamu. Miko Marczyk, Szymon Gospodarczyk znów razem.
Pięknie, pięknie opóźnione hamowanie. Tutaj w ostatniej chwili jeszcze wrzucił się w delikatny nadster. Późne hamowanie, trochę za szeroko, za szeroko, ale może mu starczyć.
Starczy.
Ostatnie metry i...
Starczy. Jest.
Jest! Wygrał!
Tak jest. Mamy zwycięzców Karowej. Miko Marczyk, Szymon Gospodarczyk. 2 minuty, 10 sekund, 75 setnych.
Serdecznie wam dziękujemy. Mam nadzieję, że dostarczyliśmy wam chociaż troszeczkę tych emocji, które były tutaj.
Dziękujemy wszystkim zawodnikom, dziękujemy organizatorom, dziękujemy wszystkim tym, dzięki którym ta fantastyczna relacja została zrealizowana. My się kłaniamy nisko, tak, Grzesiu?
I dziękujemy wam oczywiście, że byliście z nami cały czas i mam nadzieję, że to nie jest ostatni raz, także do zobaczenia. Dziękuję, Adam.